Znajdujemy się w studiu Polsat Games, w którym zaraz zacznie się KSW Games. Zawodnicy MMA będą dzisiaj, no w zasadzie się ścigać w końcu. Wyścigi Sim Racing to jest dyscyplina, w której będą ze sobą rywalizować. Sami wymyślaliście te wszystkie gry, zabawy?
Częściowo to były nasze pomysły, częściowo oczywiście ludzi, którzy pracowali przy całym projekcie KSW Games. Generalnie sam projekt został przez nas wymyślony i wdrożony i cieszymy się, że jest taka inicjatywa, że jest taka możliwość. Mamy pierwsze koty za płoty. Nie zamykamy się na tylko jeden rodzaj gier, bo będą różnego rodzaju gry w przyszłości tutaj się odbywały i różnego rodzaju goście będą do nas tutaj przyjeżdżali. Nie tylko jakby stricte z samego sportu, ale jak było zresztą to widać dzisiaj, że byli to ludzie też powiązani w jakiś sposób z federacją, no bo Eryk Lubos, świetny aktor, który wystąpił w filmie Maćka Kawulskiego Underdog. Na co dzień on nie jest sportowcem, tylko jest aktorem, ale postanowiliśmy go też zaprosić, żeby troszeczkę urozmaicić tutaj dzisiejszy wyścig. Tak samo Blanka Lipińska, przecież ona też na co dzień ze sportem nie ma wspólnego aż tyle, co zawodowa zawodniczka MMA, ale miło było ją gościć i ciekawie się z nią rozmawiało podczas grania.
Tutaj masz automatyczną skrzynię biegów. Normalnie jak jeździsz, też masz automat?
Ja próbowałem i automatem, próbowałem teraz i próbowałem manualem. Jest ślisko. <laughs> Opony mam złe, muszę wymienić.
To nie jest autopilot. Tutaj Juras ma kontrolę nad samochodem.
Tak, jak najbardziej. Wiadomo, że ruch kierownicą wszystko należy do kierowcy. Nie jest to totalny autopilot, że nie musi robić nic, tak? Hamulca też musi używać, tylko po prostu w momencie, kiedy na przykład przestrzeli ten punkt hamowania, to symulator pomoże mu wyhamować tak, żeby w ten zakręt był w stanie przejść.
Pamiętasz swój pierwszy samochód, swoje pierwsze auto? Nie wiem, może dostałeś od rodziców albo kupiłeś?
Łada, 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 Łada było, ale jedyne co, no to było Łada, no.
Czy przed zawodami jakoś przygotowywałeś się, były treningi? Mówiłeś o tym, że na padzie czasem jeździsz.
Tak, zbieramy gdzieś tam się z kumplami, zazwyczaj przed moimi walkami, przed galą. Gramy głównie właśnie w jakieś tak jakby w rajdówki, gramy w piłkę nożną, także można powiedzieć, że moje palce w jakiś sposób są przygotowane do tego, ale dzisiaj, tak jak mówię, trzymamy kierownicę, na co dzień jeżdżę autem, myślę, że wszystko będzie tutaj dobrze grało.
Jest z nami Damian Janikowski. Wygrałeś. Jak wrażenia?
Fajnie, super. Zastanawiam się, czy do domu sobie takiego czegoś nie zmontować rzeczywiście, żeby przed każdą galą uciekać, ja ze sobą brać taki bagaż. Fajnie mi się grało, naprawdę. W ogóle nie gram w samochodówki, rzadko w ogóle kiedykolwiek miałem z tym do czynienia i dzisiaj mi się tak naprawdę spodobało mi się.
A co sądzisz o całej inicjatywie KSW Games?
Fajna inicjatywa. Najlepiej pewnie kiedyś w przyszłości by było, gdyby powstała taka gra jak KSW, żeby wszyscy zawodnicy tak jakby grali sobą albo sobie dobierali swoich ulubionych zawodników i wtedy byśmy mogli prowadzić rozgrywki, ale zaczynając, myślę, że to jest super inicjatywa, oby takich więcej.
Jesteś w stanie pozdrowić Polsat Games?
<laughs> Kolego!
Końcówka nosa ci się świeci, to od tych rękawiczek.
Kolega, zabierz ją ode mnie, kurde, ona jest agresywna.
Tylko tu jesteś w kamerze.
Siedź, ty nigdzie nie pójdziesz, siadaj.
O jest.
Normalnie rozmawiaj ze mną. <laughs> Pozdrawiamy widzów Polsat Games. Pozdrawiaj.
Ja też pozdrawiam.
Bardzo tak, wiesz, od serca, tak wiesz, szczerze pozdrów.
Pięknie. Sercem pozdrawiam najmocniej ode mnie i od Mameda. Dla was życzenia.
Skończyłeś?
Jakieś piękne słowo.
Ja myślałem, że ty bardziej tak od serca powiesz więcej, jakiś, nie wiem, monolog walniesz, a ty co?
A monolog walnąć, tak?
Dziękuję, pozdrawiamy, pozdrawiamy, stop, pozdrawiamy wszystkich.
Litwo, ojczyzno moja. Pozdrawiamy.